Robimy tak samo, ja idę górą w...
Mamy dokładnie to samo, no.
Dokładnie to samo jest.
Tak.
Karol Miller lubi tych, co są sami.
Dobra, ja biorę sobie temperaturę.
Które to są te latarki mocniejsze?
To na dole.
Ta na dole chyba.
Ja też biorę temperaturę i biorę aparat oczywiście.
Ło, jaka kozacka.
No, jest grubsza. Biorę temperaturę i...
To co, ja E M F-a?
Wziąłeś aparat, tak?
No ja wziąłem aparat już.
To ja sobie wezmę radio, najwyżej będziemy z nim gadać.
Ja mam E M F-a.
I nie wiem, może weź sobie... Może weź od razu jeden...
Wezmę sól. Wezmę sól, żeby zaznaczyć pokój od razu, nie?
O, sól, no, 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 no.
To był dobry patent.
Idziemy.
No dobra, no w sumie spoko był. Klucze biorę.
Let's go. Klucz wziąłeś? A Faminka? Kamerka. Kamerka na głowę, kamerka na głowę.
No. Aha, dobra, dobra, sorry. Dzięki, idziemy.
No i to jest latarka.
No, teraz coś widać.
O królu złoty, jak świeci. Będziemy widzieć coś teraz w tych przedpokojach, w tych korytarzach, bo była tragedia, nie?
No, teraz przynajmniej coś będzie widać.
A, nie spojrzeliśmy na imię nawet. O, nieważne.
Patrzyłem, ale to i tak będziemy. O. Wiecie co?
A te dzwonki, to ja myślałam, że te dzwonki są ogólnie w ten. Tak jak poprzednio, ja idę lewo, kompot prawo, a ty góra?
Hmm.
Tak, tak samo idziemy.
No dobra, to ja idę.
Teraz za kośćmi też można się rozglądać.
O kurde, ale wali ta latara.
O, teraz się stawiam tutaj jakieś inne pomieszczenie.
No bo one są losowo generowane, wiesz?
A, teraz mam tą bibliotekę. Donde está la biblioteca, Famina?
No latarka prima sort.
Está por aquí, ¿dónde estás tú?
Eh, ¿por qué?
Sí, sí. Telefon do ciebie dzwoni.
Nic tu nie ma. Szkoła piękna.
Jak tam żyjecie?
Dopiero pierwsze pomieszczenie zbadałem.
Ja dwa pomieszczenia już ze sobą mam, wszystko w normie.
Cześć Kubuś. A może Kubuś chcesz zagrać? Bo brakuje nam jednej osoby do slota. Do pełnego. Nic nie ma. Nothing is here. Póki co. Póki co, czat. Póki co, nowi.
Telefon znowu mnie dzwoni.
To u ciebie, to, to, ale to na parterze dzwoni?
No. Chyba.
Nie wiem jak wy, ale ja już się w ogóle nie boję.
No dobra, dobra. Nie bądź taki chojrak.
Ja ni cholerę nie umiem. Ja też nie umiem w to grać.
Coś u mnie tupnęło. Mogło być nade mną, nie jestem pewna.
Pamiętajcie, że trzeba zrobić zdjęcie wody, więc jak będziecie słyszeć wodę w łazience, to mówcie, nie?
Dobra. I pamiętajcie, żeby gasić światło.
O Peggy Brown, o Peggy Brown, kto ciebie pokochać będzie umiał.
Disek pewnie już tam szaleje na czacie u Faminy, on uwielbia myśleć.
Gdzie te duchy? Gdzie te duchy? Ghost, where are you?
Ciekawe, gdzie tu gości się pojawiają.
Do something. Make some noises that we know that you are here.
Kurde, słuchawki mi się rozładowywują, niedobrze, muszę iść po kabel.
Are you here? Make some noises for me. For us. Ty bez kitu, jedną z tych, jedno z graffiti ma, jest napisane smoki.
No widziałam to.
No, piękne. Jest smog? <laughs> O Peggy Brown, show yourself. O Peggy Brown, move some noise.
Właśnie Hamin, Famina gada.
Kto ciebie, kto ciebie
Where are you, ghosty guys?
Niekoniecznie do rady.
ukochać będzie umiał.
Ej, bo ostatnio jak zapytałam where are you, to mi tak szepnął do ucha, że się spierdoliłam prawie.
O Peggy Brown, o Peggy Brown.
Zesrałam. Telefonek do mnie dzwonił.
Dzwonek komuś dzwoni. Odbierz telefon.
Drugi raz.
Jakieś skrzypanie miałem na piętrze przed chwilą.
To chyba losowo coś skrzypi co jakiś czas po prostu.
Znaczy wiesz, ono może...
No, też mi się tak wydaje.
No... Are you here, ghost? Show yourself, make your presence.
Ej, ta latarka jest koks.
Admit your presence. Show yourself, make some noise. Open the door, turn off the light, turn on the light.
Słyszę kroki, nie wiem, czy to Dzunior.
Jak głośne, to znaczy, że Dzunior.
Ale co?
Kroki.
No, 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 no.
<laughs> Bo gruby.
No ba, ulany.
<laughs> Ulany.
Where is she? Albo he.
Znowu telefon dzwoni.
A już nawet się nie przejmuję tymi telefonami.
No bo cały dzień dzwoni.
Ciekawe jak tam nasze sanity.
Na pewno z pięćdziesiąt procent. No, powiem wam, że lewa strona parteru w normie na razie temperatura.
Też E M F nic nie wyłapałem.
U mnie to samo. A krzyczę do niej.
No, może teraz nie być tak łatwo.
Może mieliśmy farta jednak poprzednio.
Może.
Mówiłaś coś teraz? Dobra, słyszę ją tutaj.
Dobra, o... Ja też ją słyszę. Chyba jesteśmy... Jesteś już przy końcu swojej trasy?
Mm, nie, ale mogę być nad tobą.
Chyba jesteś tak, zamknąłeś te drzwi?
Nie.
Ty kompot? To kompot chyba.
Tak, tak, jestem w sali, właśnie zrobiłem kółeczko swoje. W sensie moja prawa strona już jest.
No właśnie ją gdzieś tutaj...
Gdzieś ją tutaj słychać, nie?
Gdzie ty jesteś, Famina? Jesteś w sali?
Jestem tutaj.
Dobra, zaraz zajrzę tam do ciebie.
Znaczy tu u mnie w normie, ale coś mi się wydaje, że albo nad nami, albo... Jezus, ale mnie wystraszyłeś. <laughs> Kurwa, wyskoczył mi z drzwi tutaj. E, to musiało być nad nami chyba u Juniora, co?
Mogło być u mnie, bo ja ją słyszałem bardzo wyraźnie. Ale wiesz, to było takie...
A masz tam jakąś...
To było takie... Powiedziała najpierw coś damskim głosem, a potem było...
A to nie, u mnie było coś na takie...
No to no, o, to, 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 to. Dokładnie to.
No tutaj na dole temperatura dobra. Ja idę, czekaj, ja, ja robię kółko two- z twojej strony w takim razie teraz.
Dobra.
Z temperaturą. Dzwoni telefon. Ej, bo ja muszę przy, przy, przyafrzyć i podpiąć te słuchawki, bo mi się rozładują.
Zostawiałeś otwarte drzwi, Famina, nie?
Ja wszędzie, tak.
Ja wszędzie zamykam na piętrze, także. Hmm.
No na sali gimnastycznej jest sporo temperatura.
A tak sprawdzałeś dokładnie kompot te pokoje? Szukałeś itemków i tak dalej?
Eee.
No, starałem się dość dokładnie.
To ja tylko wchodzę do pokoju i tak mniej więcej sprawdzam temperaturę, nie będę tutaj sprawdzać wszystkiego.
Ale temperatura może, może się zmieniać w pokoju przez jakiś czas, wiesz, w różnych miejscach. Czasami no, na początku możesz mieć na przykład zimno, a potem możesz mieć ciepło albo na odwrót.
Mówisz?
Zgadnij, kto ogarnia sobie gierkę. Pog, enjoy. Is anyone here? Can you make some noise?
Ale nieładnie Famina nie sprawdzałeś? Kominek w toalecie.
Can you show me yourself? Or make some noise?
Co nieładnie.
Nieładnie, trzeba patrzeć, są kości czy coś w tym stylu.
Can you make some noise? Can you show yourself?
Musimy dbać o finanse.
Znalazłeś? No widzisz, jak jesteś sprytny.
Nie no, nie znalazłem.
Where are you? Can you speak to me? Speak to me. Ale mnie ciary zaczynają przychodzić, czat. Znalazłem jakąś dziwną salę audiencyjną jakby. Nie wykładową taką dziwną.
Ale zero jakiejkolwiek aktywności, przynajmniej u mnie jakieś takie...
No u mnie też zero.
No. Może trzeba go wołać, żeby go wkurzyć, ty.
No zobaczymy, no na razie będziemy szukać, jak wszystko przejdziemy i nic nie będzie, no to będziemy wtedy chodzić. On się pokazuje wszystkim, więc jeżeli się nie uda, to będziemy chodzić we trójkę i po prostu wołać i zobaczymy, gdzie będzie aktywność, nie? Ja jeszcze mam trochę do przejścia, także na chillku.
Ja już powoli kończę drugą połowę.
No, ja już... Ja też kończę połowę powoli. Bo jestem na zachodniej stronie teraz.
O, zgasło światło w holu głównym.
Oho, wywaliło korki. Ta, wywaliłem... Wy...
Hol główny zgasł.
Nie, nie, to ja wywaliłem korki przez przypadek pewnie.
Eee, da.
Korki masz pod lewymi... Znaczy jak wejdziesz, to od, od razu to pod prawymi schodami są korki.
To od strony kompota teraz będą w takim razie.
Tak.
Czy ktoś z was nie, czy, czy ktoś z was nie gasił świateł?
Schodami. Nie.
Ja nie zapalałem.
Znaczy ja gasiłam zawsze.
Bo ja zapaliłem tylko na korytarzach, więc nie powinno być.
No nie, ja tylko na holu głównym zostawiałam włączone światło wcześniej.
Ja w ogóle nie ruszałem światła. Ta latarka jest zajebista.
No nie wiem, to... No, daję radę, no. Widzę cię nawet.
O nie, nie widzę cię, to coś innego.
Pewnie duch.
A, tak jakiś odblask. Dobra, jest u mnie.
Jest?
Tak, mam tu pokój. E, jestem na północno-zachodnim kącie, na samym rogu przy wyjściu na zewnątrz. Czyli lewy górny róg. Dzwoni mi tu telefon, jest niska temperatura i chodzi i beka.
Słyszę już. Słyszę już.
Ja wychodzę, bo on jeszcze dojedzie.
Widzę cię już, widzę cię już, zobacz.
Nie widzę cię.
To jest zaraz przy wyjściu, nie?
Mhm. Za mną nic nie ma, spokojnie.
Gdzie ty jesteś, Famina? A, tutaj, okej.
Tutaj, e... Tutaj ten pokój. O, otworzył drzwi, bo ja zostawiłam zamknięte teraz.
Dobra, teraz sypię sól od razu tutaj też.
Dobra, walsól.
Ja już idę z tym. Tutaj, gdzie jesteście?
Lewy górny róg mapy, nie?
Dobra.
No.
A, tutaj.
Sprawdzę M F-em jeszcze od razu.
No, jest tutaj. Bekała i dzwoniła telefonem.
Hello.
Zrób, zrób zdjęcie telefonu, bo dzwoniła.
Dzwonił? Dzwonił na telefon?
Tada, no. Dobra.
Jest aktywność.
Dwójka na M F-ie.
Dwójka.
Dobra, idziemy po zabawki.
A mamy, mamy tutaj freeze, czy nie? Nie, jest tylko cztery, nie ma freeze.
O, o, atak.
Atakuje?
Nie, nie, tak, atakuje. Ale jesteśmy w pokoju u niej.
Jest tutaj, wypierdalamy stąd. Szybko, szybko.
No i zabiła.
Zabiła go?
I cały hajs w pizdu.
Kurwa, dostałeś.
Przecież to jest jej pokój. To jest jej pokój.
Dobra, idziemy po zabawki.
Otwieraj te drzwi, kurwa, na co czekasz? On nie żyje, kobieto! Zapierdalamy po itemy.
No to to...
Ja nie wiem, czy mogę skończyć w tym pokoju.
Chowanie się w pokoju, w którym ona się pojawia, to jest bardzo zły pomysł.
Co innego. Zamknę uciekać z pokoju, w którym on się teoretycznie ma pojawić.
Brawo! W końcu na to wpadli.
Dobra, jak ustawić tą kamerę? Jakoś tutaj w korytarzu skierowaną na drzwi, czy?
Nie tu, tylko w pokoju ustaw.
Nie, w pokoju, nie?
No fuckina, błagam cię.
W którymś z rogów tutaj na przykład.
No fuckina, bitch, please. W środku. W środku ust. A jak ci nie wyjdzie z pokoju?
Dobra, kamera odpalona.
Zamknę drzwi.
Ziobro!
Nie widzę finger.
Ziobro, kurwo jebana! Przestań mi rodzinę!
Przestań mi rodzinę prześladować.
<laughs> Jesteście debile.
<laughs>
Dzwoni telefon.
Dobra, ciekawe, czy znajdziemy smudge sticka.
Trzeba znaleźć.
Ja w ogóle umarłem, bo się na mokrej podłodze wyjebałem, bo jest znak, że jest mokra podłoga, uwaga. Nie zauważyłem. Sadgę.
Idź, demonie parszywy, won z mojej szkoły.
Nie wiem, czy rozdzielanie się to do, dobry pomysł, ale czemu nie?
Certyfikatów nie lubi. Ty, ale ja mam, ja mam certyfikaty. Cztery.
Tak, myślisz, że tam bliżej?
Raz, dwa, trzy, cztery. Boże, jakie to jest głupie czekanie na nich teraz.
Chyba po obu stronach. Po obu, obu skrzydłach są chyba, nie? Czy pytać ją, żeby nasrała do, do umywalki, tylko nie wiem jaka chyba, nie?
Targę. Can you shit to my sink? <laughs> Could you please?
Could you please defecate in my bathroom?
W sumie. No dobra. Niech będzie, niech będzie Jinn.